Z zapałem godnym prawdziwych strażaków młodzież z całego powiatu międzyrzeckiego stanęła do rywalizacji w powiatowym turnieju wiedzy pożarniczej, który odbył się 11 kwietnia w Starostwie Powiatowym w Międzyrzeczu. Uczestnicy wykazali się nie tylko imponującą wiedzą teoretyczną, ale i autentycznym zaangażowaniem w tematykę ochrony przeciwpożarowej.
W dniu dzisiejszym odbyły się eliminacje powiatowe ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. Udział wzięło w nim 33 uczestników. Do dalszego etapu zakwalifikowało się 6. Dzisiejsze zmagania oceniała komisja w składzie prowadzący pan Marek Harkot, Dorota Surma, Mirosław Ferenc i Piotr Chomicz.
W tym roku poziom wiedzy uczestników przerósł nasze oczekiwania. Odpowiadali na pytania bardzo kompetentnie, zdecydowanie i prawidłowo. Mam nadzieję, że uczestnicy naszego konkursu eliminacji powiatowych zajmą dobre miejsca i pojadą na finał krajowy. Grupy wiekowe w turnieju to są klasy 1-4, to jest pierwsza grupa, druga grupa klasy 5-8 i trzecia grupa szkoły ponadpodstawowe.
No to jakby ja tego na początku nie miałem tego zainteresowania, tylko że to jakby pani ode mnie ze szkoły poprosiła mnie, żebym wziął udział w tym. Chciałem spróbować i tak mi się to spodobało. Zacząłem się tym interesować. No konkurs taki był stresujący, ale stresujące były też zadania zamknięte jedynie, ale to otwarte już było tak luźniejsze, bo wiedziałem, że większość nie jest aż tak wyuczona. Bo w otwartych tak naprawdę najgorsze dla mnie w sumie żadne, a w zamkniętych też nie było takiego, które było dla mnie tak, sprawiło mi aż taki duży problem.
Chciałbyś zostać strażakiem?
No właśnie nie wiem, bo jeszcze mam takie marzenie, żeby zostać piłkarzem i mam taki dylemat.
Panie redaktorze, wiedza tych dzieciaków przekracza ponad wiedzę czasami oficera Państwowej Straży Pożarnej, ponieważ turniej obejmuje elementy organizacyjne jednostek OSP, tudzież historię, do czego w Państwowej Straży no tak nie jest to wiedza mniej popularna.
Warto propagować tego typu wiedzę wśród młodzieży.
Myślę, że wiedza zdobyta na tym turnieju to jest przyczynek do tego, żebyśmy mieli coraz bardziej bezpieczne społeczeństwo. Dlatego, że te dzieciaki już potrafią reagować w sytuacjach kryzysowych, a każde spotkanie z przepisami, wiadomo, kształtuje nam przyszłość.
Pasja, precyzja odpowiedzi i świadomość zagrożeń pożarowych to wszystko sprawiło, że wydarzenie stało się nie tylko konkursem, ale także inspirującą lekcją odpowiedzialności i odwagi.